Przetrzymywane i są to nasze sprawy, nie będę pani o tym mówił, ile mam pieniędzy. To są pieniądze, którymi dysponujemy na zakupy, to nie są publiczne.
To są publiczne sprawy. Państwo pana wspiera.
Nie, państwo nas nie wspiera.
Państwo pana wspiera.
Skończyłem tą rozmowę. Dziękuję bardzo.
A to jeszcze ja mam do pana pytanie, chciałbym się, do, chcia, chciałbym się jeszcze dopytać w takim razie o rozliczenie billboardów. Proszę mi nie zamykać drzwi, nie
Zbliża się trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tymczasem niedawno mieliśmy konferencję prasową, na której był obecny Jerzy Owsiak, a który był przez dziennikarzy pytany między innymi, co z pieniędzmi dla powodzian, co się z nimi dzieje, gdzie one są, ale także był pytany o szczegóły finansowania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Padło wiele niewygodnych pytań, a rozwścieczony, ale także przerażony Jerzy Owsiak postanowił zakończyć konferencję i uciec przed dziennikarzami. O tym wszystkim w moim wideokomentarzu. Link znajdą Państwo tutaj. Zachęcam do obejrzenia, bo nagrania naprawdę robią wrażenie. Warto to mieć w pamięci, gdy już niedługo będziemy bombardowani trzydziestym trzecim finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.